Witajcie o poranku, cześć Sonia. Cześć Sonia, co tam? Jak pilnowałaś? Nikt nie przyszedł na podwórze? Pilnowałaś, tak? No, to chodź, chodź do końca, no. No, co wam powiem, to wam powiem, ale chłodno się zrobiło. Niby przymrozek jest, ale błoto jest takie trochę. Ale szać, czy tam szron jest na polu. Tak więc był przymrozek na pewno. Ale trochę widzę puszcza, bo nie jest takie, widzicie, o, nie jest mocno przymarznięte. No ale i dobre i takie, bo jakby miało być to cały czas takie błocko, to ja dziękuję za coś takiego. Chodźcie, kozy. Zocha, nie urodziłaś, nie urodziłaś. No to trudno. Czekamy do jutra. Odsuwamy. I zapraszam was. Capik. Co chcesz? O, kaczki wyszły. Co, kucyki? To już kopaliście trochę słomę. A raz wam pościelę. Kurki. Takie góry narobiliście tu. Zaraz dostaniecie siana i wody, tak? Co Zosia? Zosia. Halo, kaczka, kto ci pozwolił tak latać? Tamta jedna, ta czarna, to na zawsze tutaj na koziej oborze siedzi. Na zawsze fruka. O! Capie, co, co ty, co ty robisz? Co ty sobą reprezentujesz? Co ty sobą reprezentujesz, co? Co za sobą reprezentujesz? Czemu tak bijesz Halinę? Czemu Halinę bijesz? Idę po ziarno wam. Z W. A wy co, młodziaki? Młodziaki, robaki.
A co ty tu przyszedłeś? Już tam, z powrotem, z powrotem. Bianka, gdzie ty tu przyszłeś? Elżbieta, wróć się. Już. Z powrotem. Obrót i w przód. No, a ja idę wam po ziarno. Ten niegrzeczny cap. I myślałem, że się wraca. Czy ja ci coś powiedziałem? Czy ja ci coś powiedziałem, capie? Nawet ziarna nie mogę przynieść, bo on już za mną jest. No już. Powrót na swoje miejsce. Obarat. Co, chcesz zatańczyć? No idziemy, idziemy. Chodź tu do mnie, capie. Chodź, chodź, chodź. Co ty tu nam fikołki sadzisz, co? Co za fikołki? Fikołki nam tu będzie sadził, no. Chodźcie, tyś, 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 tyś. No, tu są trzy młode kaczki tegoroczne, młode, francuskie. Leci gromada. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, gromada. Szeregu zbiórka. Cap już teraz do mnie nie przyjdzie, bo ziarno dostał. O, widzicie, pawiki zeszły nawet. A tu ten kaczor jest, ktoś wspomniał fajnie w komentarzu. Idzie jak panna zakupami, a on prawdopodobnie ma jakąś chorobę genetyczną, że skrzydło y, mu w drugą stronę rośnie i nic mu na to nie poradza i tak sobie tu chodzi. Nikt mu nic nie robi. Chociaż taka fajna ozdoba jest. Zajrzymy może sobie do samicy, czy się okociła. Niby jest dzień przed Sylwestrem, jutro ma się kocić, ale nigdy nie wiadomo. Coś jest? O! Widzicie? Zaczyna drzeć. Dobrze, że przyszedłem. O! Ale nie będziemy jej straszyć. Sierści już nadarła. Jutro ma się kocić, tak więc jest nadzieja, że się jutro okoci. Ale jak dzisiaj, to nic nie szkodzi. Tak więc dobrze, że przyuważyłem. No, a tą sprawdzałem. I ona chyba nie jest kotna. Nie wiem, czemu mi się wydawało, że była. Po tygodniu czy tam po półtora patrzyłem, to trzeba, sprawdziłem. I jednak chyba nie jest teraz, jak spoglądałem na nią. Królikom dałem siana, ale widzę, że zjadły wczoraj. Bo wczoraj późnym wieczorem dawałem, no już ciemno było. Ale widzę, że wy tu zjedliście siana, a pół porozwalaliście, no. Do wody nakupszczyliście i co?
Trzeba wam wymienić. A ten tylko ino kopie i kopie. Kopie do, jakbym go tu wypuścił, to by porył jak kret. Tylko łupu dupu tupu, kopie, kopie i kopie. I sobie tutaj gnojowice miesza. Wszystkie mają króliki sucho, a on wiecznie ma mokro. Kiedy bym mu nie pościelił, to on wiecznie ma mokro, bo wyleje wodę, wycika się w jednym miejscu, wykupszcza i zaraz to przekopie i słoma już cała mokra. Nie wiem, co temu samcowi jest nie tak, ale no sobie kopię. Ale za to jest przerobione, yy, przerobiony jest obornik, a nie jak u innych, że trzeba w jednym miejscu, że sama słoma jest. Dobra, nie przeszkadzamy im. Yy, I co, gęsi? Najedliście się już? O, ja co ja mam tą jakoś. Mi się z... O, patrz, tak to tam leciał. Jastrząb. Co za małpa. Widzicie? Już siedział tutaj. Mamy tutaj takiego topola. Tutaj przed domem mamy takiego topola. I on na tym topolu sobie tam siedział. A jak mi przyuważył, to zwiał. Widzicie, już gdzieś tu z tyłu lata za lasem. Łobuz jeden. Tylko mi na kaczkę się czatuje. Muszę go tu pilnować, bo, bo licho będzie, jak mi kaczkę złapie. No ale mam taką nadzieję, że już żadnej tu nie uniesie, bo już większe zostały. To mniejszą złapał, jak była jakaś. Co tak żarłośnie, ja się zakrztusiliście, widzicie? Co tak łykacie, nikt wam nie zabierze. No chyba, że kozy. Ale kozy to pi razy drzwi przebierają. Tam gdzie grubiej, bo te, tego to nie chcą ziemi jeść. Dlatego im rozsypuję, żeby te kozy im tyle nie zjadły tego ziarna. Bo jak kozy za dużo ziarna zjedzą, to później się za grube robią i za silne i mi tu wierzgają wszędzie. To tak jak z koniem. Za dużo ziarna nie można mu dać, bo nie ma gdzie tej energii spalić i będzie wierzgał. No i co, no idę siano dać ko tym yy, kucom. Jak kucom siana dam i dam im wody, jak nie będą chciały, no to idę zjeść śniadanie. Wuja akurat pojechał teraz na rancho, poprzątać tam. Ja później muszę i tak pojechać, bo muszę im dać yy, lekarstwo. O, widzicie jak się depczą?
Te dwie, co stoją obok, to są tegoroczne gałązki. A nie, przepraszam. Tą, co teraz będzie deptał, to jest matka tych dwóch, co stoją garbonosych. To jest dziewczyna tamtego i żona jego. On mu będzie żonę deptał, no cóż, czasami tak bywa. A te dwie, co stały, to były tegoroczne, ale nie wydeptał. No tamten przyszedł i, i złapałem ciebie na zdradzie i koniec z tobą, rzucam cię. No a tak w ogóle to muszę chyba tego białego sprzedać albo wziąć go na obiad, no bo mi będzie paprał garbonosę, bo on mi tutaj garbonosę chce deptać. Mam jedną białą tam, białej nie chcę deptać, a chcę deptać garbonosę. I nie chcę, nie będę chciał, bo na wiosnę będą mieszańce, a nie będą zwykłe garbonose. O. Co wspominałem o kaczce? Proszę bardzo. Szykuję się do odlotów. Już zima jest, nie odlecisz nigdzie. No tak, kaczorze. Tak jak mówisz, kaczorze. Dobra, ja wam nie będę przed już tutaj męczył, jak im daję siano, bo już to ze trzy razy widzieliście. Taki krótki filmik z rana, bo dzisiaj też mam roboty w brudi ciut ciut i za pół godziny jakoś zaczynam. Yy, I, i, i nie będę miał, nie bym, bym nie miał jak wam nagrać filmu, chyba żebym nagrał dwóch czy kilkuminutowy, ale to bez sensu. Ten, teraz będziecie mieli jedenaście minut, to mam nadzieję, że taki wam przypasuje. Tak więc muszę z rana nagrywać, ale no wiecie, nie zawsze yy, rano mogę, bo raz zaśpię, a raz rano jest robota, raz coś, raz tamto. Yy, I co? Żegnam się z wami. Co mogę wam bardzo, za co wam mogę bardzo podziękować? Wiadro odrzuciłem sobie. Yy, osiągnęliśmy sukces, jakiego się nie spodziewałem. Na początku, gdzieś tak, no po tygodniu daily was prosiłem, czy w ciągu tygodnia byśmy dobili do cztery tysiące siedemset subskrypcji, a wczoraj nam już wbiło cztery tysiące osiemset, tak więc dwieście subskrypcji wbiliśmy w sześć dni, za co jestem naprawdę pod wielkim i to naprawdę wielkim wrażeniem. Nie wiem, jakim cudem nam to się udało. No ale dziękuję wam, widać, że staracie się. Nowi widzowie cały czas dochodzą, za co bardzo, za co bardzo wam dziękuję. Tak więc liczę, że może w styczniu będziemy już mieli pięć tysięcy. Ładna suma by była. cztery to taka już sporawa, ale pięć to taka ładniutka okrągła by była. I później już do dziesięciu lecimy. <laughs> Dobra, ja was już tutaj e, nie zanudzam. Pozdrawiam wszystkich. Bo Jany, przepraszam, miałem was pozdrowić, zaraz wracam, bo muszę sobie na kartce napisać, miałem kilka osób pozdrowić, a, za, a nie pamiętam jakich. Zaraz się widzimy.
Dobra, wiecie co? Ja nie mam czasu za bardzo teraz iść po te osoby. Miałem sporawo pod tamtym filmem, napisało chyba z czterdzieści osób, żeby ich pozdrowić. Ale miałem wybrać pięć sześć osób. Dobra, no to... O, co ty ziewasz mi tutaj? Eee, no ale przepraszam was, no już dzisiaj nie pozdrowię, ale no w kolejnym filmie, który będzie jutro ostatnim, na pewno pozdrowię, no to już nie pozdrowię sześć, tylko przykładowo dwanaście czy piętnaście osób. Tak więc większość z was pozdrowię, bo zapomniałem przyszykować sobie kartki. Ja to już mam sklerozę chyba przez to wszystko, <laughs> przez te zwierzęta i zapomniałem najzwyczajniej uszykować sobie kartki, bo nie zapamiętam w głowie sześciu, siedmiu nazw. Czasami macie dziwne nazwy, czasami proste, ale no. Sporawo was było i nie chciałbym tam nikogo ominąć, tak więc jutro was pozdrowię. Musi, musicie mi jakoś przypomnieć w komentarzach. Jutro napiszcie rano komentarz, żebym pamiętał. I co, widzimy się w kolejnym filmie jutro ostatnim. I jutro jeszcze wam powiem, czy będzie do-, kolejny daily. Ale to jutro pogadamy. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam ciepło. Dzisiaj już nie będę żebrał łapki. Trzymajcie się, no i cześć.